Cześć, witam wszystkich. Nazywam się Milo Kurtis. Jestem twórcą, czyli po grecku demiurgiem orkiestry Naxos. Chciałem zaprezentować e, greckie potrawy, czyli pitę z cukinią, cebulą i fetą oraz sałatkę taką klasyczną, typową sałatkę grecką. Zapraszam. Bierzemy cukinię, czerwoną cebulę i kroimy. Nie śmiejcie się ze mnie, że nie umiem tego robić, no ale jak powiedziałem, jestem muzykiem. Do tego czerwona cebula. Kroimy cebulę w kosteczkę. Już mam rozgrzaną patelnię, troszkę oliwy na patelnię. No i troszeczkę podsmażamy to wszystko. Widzę, że już tutaj jest wszystko przysmażone. Przyprawiamy to oregano. Kroimy ser feta, prawdziwa grecka feta widzę. No i właściwie mamy wszystko gotowe. Popatrzcie, jakie to proste. Do pity wrzucamy cukinię i cebulkę. Dobra. Do tego dodajemy fetę. Przyprawiamy to oregano, po grecku mówi się na to rigani. Konieczny jest koperek oczywiście. No i mamy gotową pitę. Dajemy ją na blachę. Wstawiamy ją do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na pięć minut. No więc przystępujemy do robienia sałatki po grecku. Do czego potrzebna jest zielona papryka, oliwki, czerwona cebula, pomidor i ogórek. Kroimy w tak raczej dosyć e, duże kawałki, nie małe. Do tego wszystkiego, co już mamy w miseczce, dodajemy oliwki, bez pestek oczywiście. Rozkruszamy troszkę fety. Polewamy teraz troszeczkę oliwą. Mamy już właściwie prawie gotową sałatkę grecką. Trzeba oczywiście dodać cytryny, bo ja octu do tego nie używam. I mama mnie nauczyła, że należy w ten sposób cytrynę polewać przez rękę. A po co tak? No przecież każdy z nas wie, no żeby pestki tam nie wpadały, bo kto pestki lubi? Dodajemy oregano.
I bardzo lubię dodać trochę koperku. I to wszystko teraz po prostu mieszamy. No więc sałatkę mamy już gotową. Teraz zobaczymy, co się dzieje z pitą. No i proszę, i mamy gotowe danie. Życzę wszystkim smacznego. Po grecku kaliorex. Jeśli chcecie jeszcze więcej e, zobaczyć różnych przepisów, to zapraszam na kanał kuchnia lidla kropka p l.